Co byś zrobił, gdybyś znalazł kobietę leżącą w kurzu, zranioną, bez nikogo w pobliżu i wiedział, że pomoc jej może kosztować cię życie? Dzień dobry, dobry wieczór, dobrej nocy lub dobrego poranka, gdziekolwiek jesteś i mnie słuchasz, serdecznie witam. Nazywam się Samuel Crow. Mam 52 lata i jestem rancherem tutaj na suchych ziemiach Arizony, gdzie słońce pali bardziej niż proch, a cisza waży więcej niż jakiekolwiek słowo. Zanim przejdziemy dalej, zostaw komentarz, skąd nas oglądasz. Lubię wyobrażać sobie każdego z was po drugiej stronie, przeżywającego tę historię razem ze mną. A jeśli chcesz słuchać więcej takich historii, zapisz się. To szybkie i bardzo pomaga kanałowi. Słońce było w najwyższym punkcie, gdy jechałem konno z powrotem do domu z miasta. Byłem po narzędzia w kuźni starego Murphy'ego, nic szczególnego, tylko kolejny zwykły dzień pośrodku niczego. Upał był taki, że krajobraz drżał, że gardziło się od samego oddychania. Mój koń Trovao stąpał pewnie po zakurzonej ścieżce, podczas gdy myślałem o tym, żeby szybko dotrzeć do domu, wypić mocną kawę i trochę odpocząć, zanim naprawię płot, który spadł poprzedniej nocy. Wtedy to zobaczyłem. A właściwie prawie nie zobaczyłem. Gdyby nie odbicie czegoś białego poruszającego się na ziemi, przejechałbym obok, bo ciągnąłem lejce. Trovao zatrzymał się z cichym rżeniem, jakby on też wyczuł, że coś jest nie tak. Zsiadłem powoli, ręka instynktownie poszła do kabury pistoletu. Nigdy nie wiesz, co może być ukryte na pustyni. Bandyci, zwierzęta, a nawet gorzej, ludzie, którzy nazywają się uczciwymi, ale noszą diabła w piersi. Kiedy się zbliżyłem, serce ścisnęło. To była kobieta. Młoda, nie mogła mieć więcej niż 25 lat. Leżała na boku, sukienka podarta, pokryta kurzem i plamami krwi. Ciemne włosy przyklejone do spoconej twarzy, popękane wargi, słaby oddech. Próbowała wstać, ale ciało nie słuchało. Jej oczy otworzyły się, gdy mój cień zasłonił słońce. A to, co tam zobaczyłem, rozdarło mnie w środku. Strach, czysty, surowy strach, taki, który zostawia ślad w duszy na zawsze. Próbowała się odczołgać do tyłu, jęcząc z bólu. Nie, nie podchodź. Proszę. Jej głos był ledwo słyszalny, załamany, desperacki. Powoli podniosłem ręce, pokazując, że w tym momencie nie jestem uzbrojony. Spokojnie, dziewczyno. Nie przyszedłem cię skrzywdzić. Przyszedłem ci pomóc. Spojrzała na mnie z nieufnością i nie mogłem jej za to winić. Po ranach, które widziałem, ktoś już wyrządził jej zbyt wiele krzywdy. Ukląkłem około 2 metrów od niej, nie zbliżając się za bardzo. Nazywam się Samuel.
Jestem rancherem tutaj w pobliżu. Jesteś ranna. Pozwól mi ci pomóc. Zamknęła oczy, łzy spływały po zabrudzonej twarzy. Oni mnie skrzywdzili. Jej głos zanikł w szlochu. Chciałam tylko odejść, ale nie pozwolili. Poczułem, jak złość wspina się po kręgosłupie. Złość tego rodzaju, która sprawia, że człowiek zapomina o strachu i pamięta tylko o sprawiedliwości. Kto ci to zrobił? Potrząsnęła głową, jakby mówienie było niemożliwe. To nie ma znaczenia. Jest ich wielu. Nie możesz. Mogę. Mój głos zabrzmiał mocniej, niż się spodziewałem. I zrobię to. Ale najpierw muszę cię stąd zabrać. Możesz wstać? Spróbowała, ale ciało się poddało. Zbliżyłem się powoli, zawsze ostrożnie. Wezmę cię na ręce, dobrze? Obiecuję, że będę delikatny. Nie sprawię, że będzie bolało bardziej niż już boli. Spojrzała mi w oczy, szukając czegoś. Może szczerości, może nadziei. Po czasie, który wydawał się wiecznością, skinęła głową. Przełożyłem ramię pod jej plecy, a drugie pod kolana. Była zbyt lekka, jakby życie zostało z niej wyssane. Kiedy ją podniosłem, wydała cichy jęk, ale nie krzyczała. Przepraszam, przepraszam, mruknąłem, układając ją w moich ramionach. Najgorsze już minęło. Teraz jesteś bezpieczna. Umieściłem ją z przodu siodła, trzymając mocno, podczas gdy wsiadałem za nią. Oparła głowę o moją pierś, wyczerpana, a ja poczułem ciężar tego momentu. Ta kobieta mnie nie znała. Nie wiedziała, czy jestem uczciwym człowiekiem, czy kolejnym demonem w przebraniu. Ale zdecydowała się zaufać, bo nie miała już nic do stracenia. A ja zdecydowałem się pomóc, bo jeśli nie ja, to kto? Podczas gdy jechaliśmy w kierunku rancho, gorący wiatr pustyni wiał przeciwko nam, podnosząc kurz i niosąc zapach krwi i strachu. Spojrzałem na horyzont, gdzie słońce zaczęło powoli opadać. Tam daleko, w cieniach gór, wiedziałem, że są ludzie. Źli ludzie. I przyjdą po nią, ale zanim do niej dotrą, będą musieli przejść przeze mnie. A ja nie byłem już tym młodym człowiekiem, który uciekał przed bijatyką. Byłem Samuel Crow, a na tej ziemi moje słowo wciąż coś znaczyło. Kiedy dotarliśmy do rancho, słońce było już pomarańczowe na niebie. Zsiadłem ostrożnie, trzymając ją w ramionach jak coś cennego. Zaniosłem ją do domu, do pokoju gościnnego, którego nigdy nie używałem. Położyłem ją na łóżku, przyniosłem czystą wodę, szmatki i trochę lekarstw, które miałem. Podczas gdy czyściłem jej rany, otworzyła oczy i wyszeptała: „Dlaczego to robisz?” Zatrzymałem się, spojrzałem na nią i odpowiedziałem prawdą. Bo ktoś musi zrobić to, co słuszne, choćby raz. Zamknęła znowu oczy, ale tym razem inna łza spłynęła. To nie był ból, to była ulga. I w tym momencie wiedziałem, ta kobieta pojawiła się w moim życiu z jakiegoś powodu. A co przyjdzie później, Cóż, pustynię wciąż trzymała to w tajemnicy. Kiedy zapadła noc, rancho pogrążyło się w tej ciężkiej ciszy, którą zna tylko pustynia. Cisza, która nie uspokaja, która sprawia, że zwracasz uwagę na każde skrzypnięcie drewna, każdy powiew wiatru. Siedziałem na werandzie, karabin oparty o krzesło obok, oczy wpatrzone w ziemną drogę prowadzącą do mojej posiadłości. Wiedziałem, że przyjdą. Ludzie tacy jak oni zawsze przychodzą. W środku domu spała. A przynajmniej próbowała. Oczyściłem jej rany najlepiej, jak potrafiłem. Dałem wodę, lekkie jedzenie. Prawie nie mówiła, tylko podziękowała oczami. Te brązowe oczy, głębokie, pełne bólu, który dobrze znałem. Nie tego samego bólu, ale tego samego rodzaju. Ból kogoś, kto stracił coś, co nigdy nie wróci. Wstałem i poszedłem na skraj werandy. Księżyc był w pełni, oświetlając wszystko tym srebrnym, zimnym światłem. Zapaliłem papierosa, pozwoliłem, by dym powoli unosił się w górę. Pomyślałem o Marii, mojej żonie. Minęło 5 lat, odkąd odeszła, zabrana przez gorączkę, która przetoczyła się przez region. Od tego czasu rancho to byłem tylko ja, trofeum i wspomnienia. Nigdy nie myślałem, że pewnego dnia ktoś znowu będzie spał w tym łóżku. Samuel? Jej głos dobiegł słabo z drzwi. Odwróciłem się. Stała, trzymając się framuga, wciąż słaba, ale z innym blaskiem w oczach. Powinnaś odpoczywać. Uśmiechnęła się zmęczonym półuśmiechem. Nie mogę zasnąć. Za każdym razem, gdy zamykam oczy, widzę ich. Zgasiłem papierosa i podszedłem do niej. Nie dostaną cię już, obiecuję. Spojrzała na mnie poważnie. Nawet nie wiesz, kim oni są. Nie muszę wiedzieć. Wiem, co zrobili. I to wystarczy, opuściła głowę zawstydzona. Ja pracowałam w salonie w mieście. To nie było nic złego, tylko podawałam drinki, czyściłam stoły, ale właściciel myślał, że jestem jego, że może robić, co chce. Kiedy powiedziałam nie, on wezwał swoich ochroniarzy. Jej głos załamał się. Wyciągnęli mnie z miasta, robili, robili rzeczy, a potem zostawili mnie tam, jakbym była śmieciem. Poczułem, jak złość znowu wzbiera, paląc w środku jak żar. Jak się nazywa? Spojrzała na mnie przestraszona. Samuel Nie, on jest potężny. Ma ludzi, pieniądze. Nie możesz... Nazwisko. Mój głos zabrzmiał zimno, stanowczo. Przełknęła ciężko. Donovan. Clayton Donovan. To nazwisko znałem. Wszyscy w regionie znali. Donovan był właścicielem połowy miasta, salonu, kolei, która była budowana. Bogaty, wpływowy człowiek, a jak się wydaje, zgniły do szpiku kości. Zapłaci. Powiedziałem cicho, bardziej do siebie niż do niej. Złapała mnie za ramię. Proszę, nie rób nic pochopnego. Może cię zabić. Przykryłem jej dłoń swoją. Umarłem już raz, dziewczyno.
W dniu, gdy pochowałem Marię. Od tego czasu żyję tylko z uporu. Jeśli mam umrzeć znowu, niech to będzie robiąc to, co słuszne. Spojrzała na mnie, a po raz pierwszy zobaczyłem coś więcej niż strach w tych oczach. Nadzieję. Może nawet wdzięczność. Jak się nazywasz? Zapytałem, zdając sobie sprawę, że wciąż nie wiem. Klara, Klara Matis. Klara. Powtórzyłem, pozwalając, by imię się ulokowało. Zostaniesz tutaj, dopóki się nie wyzdrowiejesz. A w międzyczasie załatwię tę sprawę. Chciała zaprotestować, ale podniosłem rękę. To nie podlega dyskusji. Zasługujesz na sprawiedliwość. A jeśli prawo jej nie da, ja dam. Westchnęła, zbyt zmęczona, by dyskutować. No, jesteś uparty. Jestem. I to dobrze. Uśmiechnąłem się kącikiem ust, a ona odwzajemniła słabo, ale szczerze. Tej nocy, gdy wracała do pokoju, zostałem na werandzie do wschodu słońca, obserwując, czekając, a gdy pierwsze światło dnia przecięło horyzont, zobaczyłem. Kurz unoszący się w oddali, konie, wiele koni, przyszli, wziąłem karabin, sprawdziłem naboje, wziąłem głęboki oddech. Nie będzie łatwo, może nawet niemożliwe, ale do diabła spróbuję, bo Klara na to zasługuje, bo Maria by tego chciała i bo ostatecznie człowiek jest wart tylko to, co robi, gdy nikt nie patrzy. Jeźdźcy zatrzymali się przy wejściu na posiadłość. Pięciu mężczyzn, uzbrojonych po zęby. Pośrodku nich, na czarnym koniu, siedział mężczyzna w drogim garniturze i kapeluszu z szerokim rondem. Clayton Donovan uśmiechnął się tym sposobem, w jaki tylko bogaci i źli ludzie potrafią się uśmiechać. Samuel Crow, prawda? Słyszałem o tobie. Samotny człowiek, dobra ziemia. Szkoda, że stracisz wszystko przez salonową dziwkę. Nie odpowiedziałem. Tylko wycelowałem w niego karabin. Zejdź z mojej ziemi. Donovan się roześmiał. Albo co, zastrzelisz mnie? Nas wszystkich? Jeśli zajdzie potrzeba. Przestał się śmiać. Oddaj dziewczynę i może pozwolę ci żyć. Będziesz musiał mnie najpierw zabić. Cisza, która zapadła, była tego rodzaju, która poprzedza burzę. I wiedziałem. Burza nadeszła. Ale tym razem nie będę uciekał. Tym razem stawię czoła. Bo Klara na to zasługuje. Bo to słuszne. I bo w głębi duszy ja też potrzebowałem tego odkupienia. Wiatr wiał między nami, podnosząc kurz i napięcie. Pięciu uzbrojonych mężczyzn przeciwko 50-letniemu rancherowi. Szanse nie były dobre, ale nauczyłem się w latach samotności i bólu, że odwaga nie polega na wygrywaniu. Polega na niepoddawaniu się, nawet gdy wszystko mówi, że powinieneś. Donovan zsiadł z konia spokojnie, jakby miał cały czas świata. Jego ochroniarze zostali na koniach, ręce blisko broni, oczy wpatrzone we mnie.
Zrobił kilka kroków. Zatrzymał się około 10 metrów ode mnie. Samuel, Samuel. Jesteś głupi czy zbyt odważny? Trzymałem karabin wycelowany. Może jedno i drugie. Uśmiechnął się znowu, ale to był uśmiech bez duszy. Ta kobieta należy do mnie. Uciekła, ukradła moje pieniądze. Kłamstwo. Głos Klary przeciął powietrze. Wyszła z domu, trzymając starą strzelbę, którą trzymałem w szafie. Wciąż drżała, ale spojrzenie było stanowcze. Nigdy niczego nie ukradłam. To ty chciałeś mnie wykorzystać, a ja powiedziałam nie. Donovan odwrócił się do niej, oczy lodowate. Powiedziałaś mi nie? Nikt nie mówi mi nie, dziewczyno. Zrobiłem krok do przodu. Powiedziała. I będziesz musiał to przełknąć, westchnął teatralnie. U porządku. Mam dość tej rozmowy. Dał znak ręką. Ochroniarze dobyli broni. Wziąłem głęboki oddech. No teraz strzeliłem pierwszy. Kula trafiła w ramię jednego z mężczyzn, który spadł z konia krzycząc. Pozostali odpowiedzieli ogniem. Kule świstały w powietrzu. Rzuciłem się za beczkę z wodą. Klara pobiegła do domu, strzelając ze strzelby. Strzał drasnął innego ochroniarza, który głośno zakłął. Wymiana strzałów była szybka, brutalna. Miałem przewagę pozycji. Znałem każdy zakątek mojej posiadłości. Oni mieli liczebność i amunicję, ale nie mieli tego, co ja miałem, powód. Trafiłem kolejnego, tym razem w pierś. Upadł bez dźwięku. Donovan krzyczał rozkazy, cofając się poza zasięg strzału. Dwaj pozostali ochroniarze się rozproszyli, próbując mnie otoczyć. Wtedy usłyszałem galop. Z drogi, więcej koni. Moje serce zamarło. Posiłki Donovana. Byłem skończony. Ale kiedy spojrzałem, to nie byli ochroniarze. To był szeryf z miasta w towarzystwie trzech innych mężczyzn. Zatrzymali się między nami a Donovanem. Szeryf, starszy mężczyzna o siwych wąsach o imieniu Hank, zsiadł z konia i spojrzał na Donovana. Clayton, co do diabła tu robisz? Donovan próbował utrzymać pozę. Rozwiązuję osobistą sprawę, szeryfie. To nie twoja sprawa. Hank splunął na ziemię. Jest moją sprawą, kiedy dotyczy strzelaniny i próby morderstwa. Dostałem dziś rano anonimowy list, szczegółowo opisujący wszystko, co zrobiłeś dziewczynie. Wszystko. Donovan zbladł. To kłamstwo. Kto to napisał? Powoli wstałem, karabin wciąż w ręku. Nie ma znaczenia kto. Ważne, że to prawda. Klara wyszła z domu, teraz bezpieczna. Skrzywdził mnie. On i jego ludzie. Wciąż mam ślady. Hank spojrzał na nią, potem na Donovana. Clayton Donovan, jesteś aresztowany. Za napaść, nadużycie władzy i próbę morderstwa. Ludzie szeryfa ruszyli do przodu. Donovan próbował uciec, ale został powalony, zanim zrobił trzy kroki. Podczas gdy zabierali go i rannych ochroniarzy, Hank podszedł do mnie.
Samuel, jesteś szalony. Mogłeś zginąć, wzruszyłem ramionami. Mogłem, ale nie zginąłem, roześmiał się, kręcąc głową. Zawsze byłeś uparty. Potem spojrzał na Klarę. Dziewczyno, będziesz musiała złożyć zeznanie, ale nie martw się. Z tym, co mamy, zgnije w więzieniu. Klara skinęła głową. Łzy spływały. Ale tym razem były to łzy ulgi. Kiedy wszyscy odjechali, zostaliśmy tylko ja i ona, stojąc na werandzie, patrząc na zachód słońca. Pustynia wyglądała inaczej teraz. Lżejsza, bardziej żywa. Odwróciła się do mnie. Uratowałeś mi życie. Potrząsnąłem głową. Nie, sama się uratowałaś. Ja tylko trochę pomogłem. Uśmiechnęła się tym uśmiechem, który widziałem tylko raz wcześniej, ale który teraz wydawał się silniejszy. Mogę zostać jeszcze trochę? Dopóki naprawdę się nie wyzdrowieję. Spojrzałem na nią, na niebo, na ziemię, która była moja od tak dawna. Możesz zostać ile chcesz. Ten dom znowu potrzebuje życia. I tak, gdy słońce opadało na horyzoncie i malowało wszystko na złoto, poczułem coś, czego nie czułem od lat. Spokój. To nie był wielki finał, pełen chwały. Był prosty, ale był prawdziwy. Klara została. Pomagała w rancho, gotowała, szyła, przyniosła śmiech z powrotem do tych pustych ścian. A ja? Nauczyłem się, że odkupienie nie pochodzi z wielkich gestów. Pochodzi z małych wyborów, z powiedzenia tak, gdy świat mówi nie. Z wyciągnięcia ręki, gdy wszyscy odwracają się plecami. Miesiące później, pewnej gwiaździstej nocy, siedząc na tej samej werandzie, Klara zapytała mnie, żałujesz? Pomyślałem, patrząc na gwiazdy, które Maria tak kochała. Nie, ani trochę. Oparła głowę o moje ramię. Dziękuję, Samuel. Za wszystko. Uśmiechnąłem się, czując gorący wiatr pustyni. Dziękuję tobie, Klara, za przypomnienie mi, że wciąż jestem człowiekiem. I tak właśnie pośrodku niczego, między kurzem i krwią, dwa złamane serca znalazły się nawzajem. Nie po to, by całkowicie się uzdrowić, bo niektóre rany nigdy się nie zamykają, ale żeby nauczyć się z nimi żyć. Razem. I może, tylko może, to jest prawdziwa historia Dzikiego Zachodu. Nie o niezwyciężonych bohaterach, ale o zwykłych ludziach robiących niezwykłe rzeczy. Bo ostatecznie to się liczy. Nie rozmiar kuli, ale rozmiar serca. A moje? Wreszcie znowu zaczęło bić. Mam nadzieję, że podobała ci się ta historia, partnerze. Jeśli ci się podobało, zostaw lajka, zapisz się na kanał i powiedz mi w komentarzach, co byś zrobił na miejscu Samuela. Do zobaczenia w następnej historii. Do tego czasu dbaj o swoje zdrowie, odpocznij dobrze. I pamiętaj, nawet na najsuchszej pustyni zawsze może zakwitnąć kwiat. Niech Bóg ma cię w opiece.